Witam Was serdecznie. Trzymam przed sobą workbook, tak zwany. To jest, słuchajcie, 12 kroków podróży w głąb siebie, czyli pracy ze sobą. Taki ćwiczeniowy zeszyt, książka Twoje lepsze życie z Katarzyną Miller. Można tutaj poczytać trochę, można się zająć tym, co dla nas ważne, można sobie poplanować, można popisać. Polecam Wam, bo jeżeli ktoś się nie wybiera, no wszystko jedno, czy się wybiera na terapię, czy nie, ale jeżeli ma poczucie, że coś fajnie byłoby ze sobą poprawić, sobie lepiej się poczuć, to to się bardzo opłaca. Jest tutaj też o asertywności, z którą wiąże się temat dzisiejszy, mianowicie ważność złości, o ważności złości, o potrzebie złości. Ja bym nawet powiedziała, słuchajcie, o konieczności złości, co dla niektórych jest tematem wręcz strasznym. Dla grzecznych dziewczynek jest trudny nieprawdopodobnie, dla grzecznych chłopców, których też jest sporo, też jest tematem trudnym, ponieważ złość jest niepopularna u rodziców, niesłychanie. Złość dziecka jest dla rodziców bardzo taka, albo ich samych wścieka, albo ich stawia w obliczu jakiejś bezradności, albo mają poczucie, że źle wychowują dziecko, bo ono nie powinno, to w ogóle jest słowo też przecież z rodzica wewnętrznego bardzo ważne, powinno się, trzeba, nie trzeba, wypada, nie wypada. No a już dziewczynom to się mówi, prawda, złość piękności szkodzi i w ogóle się nie złość, bo ci nikt nie będzie chciał. No i jeszcze pamiętacie tą sztukę, za którą naprawdę nie lubię Szekspira, Poskromienie złośnicy, bo uważam, że to była jedyna fajna tam prawdziwa osoba, która miała jaja, jak to się mówi. Związane to było oczywiście z tym traktowaniem kobiet jako istot, które mają być służące, które mają być uległe, cieplutkie, milusie i w ogóle puchate okładki, czyli poduszki dla mężczyzn. Mężczyźnie wolno być wściekłym, nawet to pokazuje jego moc, jego siłę, jego wartość, ważność i jego władzę i pozycję. Jeśli się mógł wściekać na innych, to znaczy, że wszyscy inni go musieli słuchać. A kobieta cichosza. Teraz wiemy, że dzieciom, ludziom potrzebne jest wszystkim Prawda, naturalność, autentyczność, spontaniczność. Taki rodzaj bycia, który nie zostawia w nas gnijących resztek. Słowo gnijące jest dla mnie bardzo ważne. W ogóle uważam je za tutaj dobre, bo jeżeli nie ujawniamy pewnych bardzo ważnych dla nas uczuć, które w nas buzują, czyli na przykład gniewu, oburzenia, wściekłości, czasami furii, to to wszystko idzie w nas, w nasze ciało, w nasz organizm. To się wcale nie gubi, to nigdzie się nie rozpływa w powietrzu, tylko żre nas potem od środka. Mało tego, to się też dzieje coś takiego, słuchajcie, że na przykład mamy do kogoś żal czy pretensje i nie powiemy im wtedy, kiedy się to dzieje, to się tak w nas zbiera, zbiera, zbiera i potem nawet do osoby, z którą mamy dobre relacje i ważne dla nas i chcemy z nią być w tych relacjach, coś wybucha, bo się przelewa jedna kropla, bo się nazbierało w dzbanku wewnętrznym i już po prostu się ulewa. I wtedy leci, bo ty w zeszłym roku, a 3 lata temu, a ja nie mogę znieść tego, jak ty się do mnie odezwałeś, kiedy byliśmy tam razem na przykład ze znajomymi, a ty mnie nigdy nie pochwaliłaś przed ludźmi, a ja muszę się wstydzić potem za ciebie i tak dalej. Słuchajcie, oczywiście mamy tak. Mamy taką wściekłość, która się wiąże z relacjami. Mamy taką wściekłość związaną z tym, że się sobie na przykład złość, może lepiej będę mówiła wściekłość, to trochę za, za mocno, nie zawsze jest to wściekłość, ale złość czy rodzaj takiego irytacji, zdenerwowania, czy braku akceptacji, która nas dołuje. Często bardzo przejęta od innych, no bo im się nie podoba, to nam też. Często związana z tym, że mam czegoś dosyć, a mam poczucie, że jeżeli się to ujawni, to mnie na przykład odrzucą. To jest bardzo, bardzo związane z odrzuceniem i z lękiem przed odrzuceniem, który jest naszym no, takim jednym z najpaskudniejszych lęków i najbardziej nami kierującym, że jeżeli się sprzeciwię, jeżeli powiem, nie lubię tego, co mówisz, nie zgadzam się z tobą, albo złościsz mnie, to na przykład ta osoba się odwróci albo nas porzuci. Dlaczego się tak tego boimy? Ponieważ bardzo często słyszeliśmy to od rodziców. Powiem wam o paru takich powszechnych, moim zdaniem, reakcjach matki. Oczywiście O tatusiu też chwilę będzie. Gdzie dziecko na przykład mówi, nie lubię cię, nie? Bo mama powiedziała, nie wolno ci teraz wyjść do kolegi, albo nie wolno ci tego robić, zostaw to, nie wiem, sprzątnij, albo zjedz, a ty nie chcesz jeść. No w każdym razie dziecko się czuje do czegoś przymuszone, a jeszcze nie jest wytresowane, czyli mówi ze złością, jeszcze tupnie czasem, nie lubię cię. I teraz zobaczcie, jak różnie bardzo potrafią reagować mamy. Jedna mówi tak, cicho szczeniaku, nie odzywaj się w ten sposób do rodziców, do matki, masz mnie słuchać i koniec. Wściekła jest. Nie mówi jestem zła, tylko mówi cicho szczeniaku, jak ty się zachowujesz. Inna myśli sobie tak, o Jezus, moje dziecko mnie nie kocha, nie lubi. Stało się, jestem złą matką. To jest taka matka bardzo niepewna. Tamta też może być niepewna, ta wściekła, tylko sobie radzi z niepewnością przy pomocy swojej złości. Inna myśli tak, no tak, co ja teraz mam wymyśleć, jakiś sposób na niego, żeby nigdy już więcej czegoś takiego nie mówił. Czwarta myśli tak, no ktoś to słyszał z boku, prawda? Co ludzie powiedzą, jaką ja jestem matką, że moje dziecko się tak do mnie odzywa, w związku z czym ja się wstydzę, prawda? Czwarta jest wręcz zrozpaczona, ponieważ jak się do niej w ogóle mówi, że się jej nie lubi, to ona ma poczucie, że wydało się, że ona jest niefajna, że wszyscy to widzą, słyszą i widzą naokoło i tak już na pewno zostanie. Przypominam wam film Godziny, gdzie Susan Sarandon grała taką, nie, Julianne Moore chyba, grała taką matkę, którą jej syn strasznie potrzebował, a ona w ogóle nie wiedziała, jak z nim sobie radzić. W ogóle. Taka bezradność matki. I dużo bardzo kobiet, mężczyzn też w ogóle boją się być rodzicami, prawda? Ludzie boją się być rodzicami, choć są z rozpędu bardzo często. Jest czegoś takiego, no, że się ma dzieci, prawda? Że poza tym też spadek. No i później to dziecko pozwala sobie na rodzaj jakiegoś pokazania, że mu się w tym momencie rodzic nie podoba, że go nie chce teraz, ja se pójdę, a ja cię nienawidzę, czasem może powiedzieć, za coś, co go bardzo zabolało. Mądra matka czy ojciec, którzy są dojrzali, spokojni i mieli dzieci, bo chcą, bo wiedzą, co to jest dziecko, bo pamiętają sami siebie, wiedzą, że to nie jest przeciwko nim. To jest sygnał prawdziwy i bardzo żywy, bardzo mocny, który dziecko pokazuje, bo jeszcze się czuje wolne, bo jeszcze nie dostało wiele razy w łeb za to, że jest bezczelne.
i nie zostało wytresowane, tylko jest swoje własne. No to jak dziecko jeszcze może powiedzieć, nie znoszę cię, albo cię nie kocham teraz, no to co robi świadoma, ciepła i kochająca rodzina, czyli tata i mówi, rozumiem cię, że się tak w tej chwili czujesz, ja cię kocham, chociaż mnie teraz złościsz też, bo wcale nie chcę ci tego dać, co ci powiedziałam, że ci nie dam. I nie da się tego w ten sposób załatwić, że będziesz... Ale rozumiem cię, masz prawo się wyzłościć. To jest, słuchajcie, druga strona płaczu. Dziecko, które płacze i mówimy mu nie płacz, bo się mama denerwuje, że ono cierpi, a ona by chciała, żeby ono nigdy w ogóle nic złego nie przeżyło, bo ona tylko wtedy będzie dobrą mamusią, tylko wtedy jej się uda, jak ono nigdy nic złego nie przeżyje, co jest absolutnie skazane na porażkę i na niemożność. To tak samo jest ze złością. Wypłacz się, a nie przestań płakać. Wykrzycz się, możesz potupać, możesz tylko nie na mnie, kochanie, tylko możesz to zrobić z boku. I na przykład żadnego bicia, prawda? Żadnej ingerencji w cudze ciało, bo to jest coś, co boli i czego się nie robi. Ale masz prawo się złościć. Dzieci, które się nie złoszczą, przez wiele bardzo dorosłych osób są uwielbiane. Są po prostu no, taka grzeczna, taka kochana, takie dziecko, które nie sprawia w ogóle kłopotu. Jak ja słyszę, że moje dziecko nie sprawia mi w ogóle kłopotu, to wiem, że to dziecko będzie miało dużo kłopotów. Mało tego, że moi koledzy i ja wszyscy będziemy mieli co z nim robić. I nawet jak już nas nie będzie, to ci następni, nie wiem jak to będzie dalej z psychoterapią, pewnie nie zniknie, ponieważ sam fakt wymyślenia psychoterapii w tej kulturze był niezbędny, żeby ktoś się zajął specjalnie naszymi uczuciami i naszymi syfami wewnętrznymi. Więc pewnie to się nie skończy, chociaż kto to wie, co będzie. Ale na pewno przez najbliższe lata będzie co robić z tym dzieckiem. Rozumiecie? Bo to będzie dziecko, czyli człowiek później, który będzie nie ufał sobie, który nie będzie miał poczucia mocy, nie będzie miał poczucia odrębności, nie będzie miał przede wszystkim poczucia też praw. Bo w ogóle powiedzenie do dziecka, wolno ci płakać, wolno ci się złościć, wolno ci nie umieć, wolno ci robić błędy. Wszystkim wolno robić błędy, bo wszyscy robimy. Jak to w ogóle mówić nie wolno? Oczywiście pewnych rzeczy nie wolno, paru, bardzo niewiele. Właśnie nie wolno robić krzywdy, nie wolno używać przemocy, ponieważ to nie jest sposób na załatwianie czegokolwiek. To rodzi tylko to samo, rodzi odwet, prawda? I to już wystarczający jest argument. Nie uczymy się przez to rzeczy pozytywnych. Natomiast przez wyrażanie uczuć, przez wyrażanie złości pokazujemy swoje granice, pokazujemy swoją Swoje nie, które jest tak samo ważne jak tak. Jeżeli nie mamy wyraźnego nie w sobie, nie mamy też wyraźnego tak. Mało tego, nie wiemy też, co jest pomiędzy tak a nie. Może być nie wiem, może być trochę tego, trochę tego. Mogą być tak zwane uczucia mieszane. Może być taka postawa, która jest do sprawdzenia, do poszukania i to już jest postawa wewnętrznego dorosłego. Zobaczę. Jeżeli dziecko się wścieka, czy złości, czy płacze, bo też to trzeba, można też płakać ze złości, z bezsilnej złości. W ogóle, wiecie, poczucie krzywdy to jest bezsilna złość. Poczucie krzywdy mamy w ilościach przemysłowych w sobie. Wzięło się stąd, że byliśmy bezradni w wyrażaniu swojego sprzeciwu, że nam go zamykano, że nam wpychano do buzi, że w szkole nie wolno. Cudowną rzeczą byłoby w szkole zrobić coś takiego, że co 3 godziny przez dzień pracy szkolnej się na przykład robi wyszalnię, czyli wszyscy wrzeszczą. Naraz. I wtedy to nikomu nie przeszkadza. Pan profesor czy pani profesorka, jak pokrzyczy, też ich dobrze zrobi. Naprawdę. Dzieci będą się czuły fantastycznie. Niektóre oczywiście będą chciały krzyczeć dłużej, ale to i tak się dzieje. Rozumiecie? To nie jest tak, że mamy mieć receptę na wszystko i mamy mieć takie rozwiązania, które nie sprawiają już potem żadnych kłopotów. No, życie sprawia kłopoty i sprawia różne niespodzianki sympatyczne również bardzo, więc się liczmy z tym, że nie będzie niespodzianek, nie będzie kłopotów. Nie będzie niespodzianek pozytywnych. Złość jest też bardzo dobrym sposobem na lęk. Jest takim, i to już bywa czasami trochę niebezpieczne, ponieważ możemy się odseparować od swojego lęku, bo jak odkryjemy, że złość nam pomaga nie czuć tego lęku, to możemy bardzo chcieć go już nigdy nie czuć, bo to jest uczucie przykre. I możemy sobie zrobić wtedy krzywdę. Nie mówiąc o tym też, że pokażemy się bardzo nieprawdziwie, prawda? Bo ktoś z nami na przykład będzie tylko walczył, bo ze złośnikiem, jeżeli się głównie pokazuje złość, to raczej ludzie walczą. Chyba że go się boją, umykają, unikają i najwyżej go słuchają, jeżeli jest szefem. Ale wtedy ta relacja jest zawsze taka podnóżkowa. To nigdy nie jest bliskość i ten człowiek się nie doczeka bliskości. Więc jeżeli sobie sami robimy krzywdę, że złość przykrywamy, lęk przykrywamy zawsze złością, no to się za to przeprośmy, bo to, wiecie, lęk też jest To nie jest co prawda odcinek o lęku, ale jest też potrzebny i też jest ważny i ma nam pokazać, czego się boimy. I ma nam pokazać, czego należy unikać. I również bez lęku nie ma poczucia siły, bez słabości nie ma poczucia siły. Także słuchajcie, pierwsza sprawa o wszystkich emocjach to to, że są wszystkie niezbędne, wszystkie dobre. I tu się na przykład kupę rodziców nie zgodzi, prawda? No bo jak to złość może być dobra? I jest dobra, bo jest moja, jest dobra, bo jest nasza, jest dobra, bo jest ludzka, jest dobra, bo po prostu ją czujemy. Jeśli coś czuję, to samo w sobie nie jest niczym złym. Złe może być to, do czego jej używam. Jeżeli używam tego, żeby powiedzieć, jestem zła, nie zrobię tego, nie podoba mi się, albo nie wejdę w to, nie dam swojego tak, nie będę popierać, nie będę tutaj się zrzucać na to, prawda? To po pierwsze zachowuję swoją odrębność i swoją niezależność i <clears throat> swoje zdanie. Po drugie, ludzie wiedzą, jest dla nich jasne. I jeżeli powiem, że wchodzę w coś i chcę czegoś i to mi pasuje, to też wtedy wiedzą, że to jest prawda. To jest ważne uczucie, to jest mocne uczucie, czasami jest piękne, czasami może być przykre dla kogoś. Słuchajcie, nie możemy tak żyć, żeby nikomu nigdy nie sprawić przykrości. To nie jest nawoływanie do tego, żeby sprawiać przykrość. To jest nawoływanie do tego, żeby stawiać granice. A już na pewno granice czemuś, co jest mocno niefajne. I żebyśmy wiedzieli, co jest mocno niefajne, mamy mieć prawo do złości i do uczuć także tych, których inni być może nie uwielbiają w naszym wydaniu. Cześć!